Cześć, to znowu ja, Dawid. Dzisiaj powiem wam o takiej pewnej grze, która wiąże się z, wiąże się z pewną legendą, Robin Hooda oczywiście, Robin Hood, Legenda Sherwood. Gra opowiada o takim właśnie Robin Hoodzie, który wrócił z krucjaty, z, w której uczestniczył z królem Ryszardem. I jak się dowiadujemy, książę Jan przejął wszystkie ziemie, które należały do Robin Hooda i w ogóle całą Anglię przejął. I jeszcze dowiadujemy się faktu, że szeryf z Nottingham, jeden ze sługusów szeryf, czy księcia Jana, ogłosił fałszywą śmierć Robin Hooda, że zginął podczas krucjaty. I naszym zadaniem jest yy, oczywiście powstrzymać yy, szeryfa z Nottingham. Oczywiście pomaga nam czasem Lady Marian, którą po pewnym czasie uwalniamy. Yy, właściwie kilka razy nam pomaga. I pewnego razu yy, jest ta, w takiej misji jest, nie? Yy, że ona ma mieć ślub z Gisburnem po to, by móc pokrzyżować jej plany w pomaganiu Robin, Robin Hoodowi, co nie? Yy, I uwalniamy ją. Oczywiście Gisburna trzeba zabić. Ale jeszcze wcześniej musimy zabić jednego z generałów, który przejął jeden z zamków, czyli Lord Scatlock. E, oczywiście musimy najpierw zdobyć też zaufanie Ranulfa i uwolnić później jeszcze wcześniej Lorda Godwina, który jest ojcem chrzestnym Robin Hooda. E, a bez ich pomocy no nie obeszłoby się. Kiedy ich uwalniamy, e, to automatycznie ich żołnierze, automatycznie ich żołnierze dołączają do nas i mamy no, własną armię. Choć dowodzi, no, to są, no automatycznie się poruszają. Hmm, jeszcze jest tak, że uwalniamy braciszka Taka, który jest spowiednikiem Marion, którego wcześniej musieliśmy w pewnej misji ogłuszyć, żeby nie zdradził nas ludziom szeryfa. Robin mówi Marion o tym, że książę odebrał mu ziemię i tak dalej, i tak dalej. Więc próbuję zdobyć zaufanie księcia Jana, który jak się okazuje jest zdrajcą, który yy, chce przyjąć całą Anglię i zamiast uwolnić swojego brata Ryszarda, yy, no, chce przyjąć Anglię i nie dopuścić, by, żeby jego brat był uwolniony. Yy, yy, I podczas misji zdobywamy także yy, pieniądze, które są potrzebne do uwolnienia króla Ryszarda. Oczywiście musimy sto tysięcy funtów uzbierać, by go uwolnić.
No i przy okazji zniszczyć tych wszystkich yy, żołnierzy, którzy służą księciu Janowi. Przy okazji musimy zdobyć też siedem klejnotów koronnych, które są potrzebne po to, by zapobiec koronacji księcia Jana. No i chodzi też o to, żeby nie dać się zabić, nie? Jak to, jak to w grze takiej przygodowej. Yy, wiecie, jest to tak, yy, że to nie jest wszystko takie proste. Trzeba, bo każdy yy, z ludzi Robin Hooda, w tym on sam, mają różne yy, z, yy, możliwości. Na przykład Robin Hood może strzelać z łuku, ogłuszać pięścią, no i można też y, używać sakw, którymi rzuca, y, by zmylić, y, no, by żołnierze sami się ogłuszali, że tak powiem, bo oni się wtedy kłócą o pieniądze. Ale może też Robin y, wspinać się po winoroślach, y, skakać po skałach, y, po dachach może skakać, y, wspinać się po drabinach, zabierać pieniądze niektórym martwym żołnierzom i bogatym ludziom, no nie? I jeszcze jeśli chodzi o cywilów, e, e, niektórzy pomagają Robinowi, niektórzy e, w ogóle spokojnie się zachowują, ale są tacy, którzy chcą e, e, zachować, że tak powiem, e, się przy życiu e, i zdradzają ludziom szeryfa pobyt Robina, znaczy mówią, gdzie on jest. E, I takich należy ogłuszyć, związać i gdzieś schować, żeby nikt ich nie znalazł. Yy, są też różne yy, zadania do wykonania, takie tak zwane misje poboczne, w, w których możemy na przykład yy, zdobyć strzały, jedzenie i pieniądze. Yy, w różny sposób oczywiście to uzyskujemy. Yy. Możemy też, yy, mamy też taką, że tak powiem, bazę, w której yy, co jakiś czas, yy, co jakiś czas, jakby to powiedzieć, yy, to jest taka baza, jak mówiłem, w której mamy kilka miejsc, w których możemy coś produkować, na przykład jabłka, którymi się ogłusza yy, yy, żołnierzy, czy sakwy właśnie, które mają żołnierzy zmylić. E, oczywiście żołnierzy szeryfa. E, I tak.
Ehm, co by tu jeszcze powiedzieć? Yy, zanim, właśnie jeszcze nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy. Yy, zanim w ogóle zaczniemy yy, te wszystkie misje, yy, Robin Hood w pierwszej misji, właściwie pod koniec, dowiaduje się, że jego stary przyjaciel Stutely yy, zostaje uwięziony za to, że yy, głosił prawdę, że Robin Hood żyje, choć Stutleyowi yy, nikt nie wierzył. No i trzeba go uwolnić nim yy, właściwie jego i jego ludzi. Yy, zanim zostanie on powieszony. Oczywiście się na to udaje, bo to jest dziwne, że ta misja nie jest na czas w ogóle. Że możemy w każdej chwili uwolnić, uwolnić tego Stutleya i no nic. Bo ja spodziewałem się, że to jest misja na czas. Wtedy bym musiał szybko działać. Właśnie. Yy, w ogóle to jest tak, że misje co niektóre myślę, że powinny być na czas. Ale żadna nie jest, no i według mnie gra jest przez to za prosta. Yy, jeszcze kilka faktów, które czynią grę prostą. Że nie musimy za bardzo właśnie używać tych e, dodatkowych e, rzeczy, które posiadają dani niektórzy żołnierze, znaczy ludzie e, księcia Jana. Ponieważ nawet bez nich sobie można poradzić, jak się jest dość dobrym graczem. Ja tę grę posiadam od roku dwa tysiące trzeciego. Oczywiście już wtedy była w polskiej wersji, choć istotnie gra jest z dwa tysiące chyba drugiego albo pierwszego. No, no, yy, no i przez co niektóre fakty, jak powiedziałem, yy, w ogóle yy, możliwości, gra jest odciupinkę za prosta. Albo to, że na przykład energia nam się ładuje yy, co jakiś czas, co parę sekund. Yy, gdyby, znaczy można to ustawić yy, yy, jakiś typ yy, trudności. Jest łatwy, średni i trudny oczywiście. Yy, dodatkowo odblokowują się dwa filmiki. W jednym filmiku Robin Hood ratuje yy, wieśniaczkę, która mieszka z synem i z ojcem. E, no i oczywiście pokonuje ludzi szeryfa, a w drugim e, mylnie myśli, e, omyłkowo właściwie tak mówiąc, e, że książę Jan e, jedzie na koniu, a tak naprawdę to jest król Ryszard. No. Co jeszcze mogę wam fajnego powiedzieć o tej grze? E, ogólnie żołnierzy zyskujemy coraz więcej.
W grze. No i myślę, że to jest tak nawet dosyć fajnie, ale i tak, i zapomniałem wam powiedzieć jeszcze o jednym. W niektórych misjach zdobywam tak zwane tarcze, bo jeśli wróg atakuje dany zamek, to jest taka, to jest takie coś. Jak klikamy na zamek, pokazują nam się trzy misje poboczne, które musimy koniecznie wykonać, żeby zdobyć tarcze, takie właściwie trzy, które yy, są potrzebne, by móc resztę żołnierzy księcia Jana pokonać. Yy, na koniec dodam, że to jest gra taka naprawdę warta yy, zobaczenia. Myślę, że jakbyście w nią zagrali, to myślę, że wam by się spodobała. No, w następnym wideoblogu będzie prawdopodobnie też o jakiejś grze, a jeśli nie, to jakąś inną sprawę poruszę, yy, jakby coś, nie? Aha, i, i jeszcze jedno. Liczę na jakieś liczne odpowiedzi, komentarze, wiadomości, odpowiedzi wideo na ten temat, od nawet byle kogo. Yy, yy, I sądzę, że jeśli naprawdę zagracie w tą grę, to myślę, że będziecie zadowoleni, bo ja cieszę się z tej gry, bo ja takie gry lubię, bo to gry takie są strategiczne na myślenie. I mi się taka gra podoba. No. Yy, jakby co, to ja już kończę. Piszcie do mnie, yy, nagrywajcie odpowiedzi wideo. Jak coś macie jakieś zastrzeżenia, pytania co do tej gry, piszcie i róbcie co tam chcecie. Cześć.